Szybki poradnik do multiplayera The Last of Us Pana Nożyka. Na wstępie poradnika zajmiemy się skradaniem i nożowaniem drużyny przeciwnej. <laughs> Oczywiście. Po cichutku podchodzimy, patrzymy, mamy nożyka, ciach, ciach, trójkącik i po motherfuckerze.
No i po nim!
Wielu z was będzie się zastanawiało, dlaczego ten koleś mnie nie widzi. No ale widzicie, to już trzeba z precyzją pana nożyka zajść go w taki sposób, żeby nawet nie wiedział, że go zachodzę, mimo że atakuję go od przodu.
Jednego mniej! Poszła dymna!
No, oczywiście rzucamy dymną, ciach, koleś ogłuszony, w razie czego jeszcze jedną rzucamy i go dobijamy nożem.
Uduś się! Skurwiel już nie wstanie! Gotowy do drogi! Dajcie mi chwilę.
Ale też trzeba trochę postrzelać, więc obrzyń do tego będzie idealną bronią.
Jednego turystę mniej!
Dwa strzały po kolesiu, koniec, do widzenia.
Ten już się nie podniesie! Osłaniaj mi tyłek! Gotowy do drogi!
I ta właśnie sytuacja pokazuje, jakie błędy w The Last of Us mamy, bo w takiej samej odległości jak przed chwilą zabiłem zza tej skrzyneczki tego gościa, teraz strzelałem z obrzyna dwa razy do tego gościa i nie patrz, zastrzelił mnie.
Początek meczu, staty pięć jeden. Dobra, jak już było na temat wbijania nożyków, to teraz zajmijmy się drugą rzeczą, a mianowicie unikanie strzałów przeciwnika. Do tego posłuży nam styl e, zajączka, żabki, jak kto woli. Pokicamy trochę, poskaczemy, <laughs> powariujemy. Także już namierzyłem przeciwnika. Chciałem się schować do środka, no właśnie będę szedł tam do środka, no ale nie zdążyłem się schować, bo już mnie zaszedł niestety. No i zobaczcie, w jaki sposób unikać strzałów przeciwnika. Ani razu nie trafił, dwa razy z kijka, o i bombę podłożył, ale ucieczka szybka, ściągnęła mi tylko pancerz. Kolejnym punktem poradnika jest postawa moralna, a mianowicie mimo sromotnej porażki nie rezygnujcie z tej gry, dlatego że wszystko jest do wygrania.
Daj mi chwilę.
Właśnie teraz wam to pokażę. Przegrywamy dziewięć zero, mamy nagłą śmierć. I teraz się będzie działa magia.
Ach, cholera! Poszła dymka! Oberwałem! Już nie wstanę. Martwy. No dobra, idziemy. Muszę się opatrzyć. No dobra, idziemy. A kurwa, dopadli mnie! Zajebałem go. Jednego, jednego mniej. Już nie wstanę. Płoń, skurwysynu! Hej!
Dobra, idziemy.
W porządku, mogę iść.
Słuchajcie. I po turyście martwy. Skurwiel już nie wstanie. Oddychaj, zajmę się tym. Opatrzę cię. Czekajcie. No dobra, idziemy. No dobra, idziemy. Osłaniajcie mnie. W porządku, mogę iść. Osłaniajcie mnie. W porządku, mogę iść. Pod... Już nie wstanie. Oberwałem. Jednego turystę mniej. O kurwa. Osłaniaj mnie. Leżę. No dobra, idziemy. Ubity. Martwy. Przydymimy ich. Ruchy. Puściliśmy im zdrowy wpierdol. Ciekawe, czy jeszcze nam podskoczą.
Jeżeli na początku rundy wlecisz z buta, to przeciwnik będzie zdołowany <laughs> grą z tobą. Tak też w dalszej części tej rundy nie będziesz musiał aż tak bardzo się spinać, będziesz grać bardziej inteligentnie i rozważnie.
Keep 'em coming! That one sure is dead! Keep breathing, I got this!
Oh man, thanks.
Yeah, tourist down!
Yeah, that one's dead.
Cover me.
Wait up.
All done, let's go!
Na koniec chciałem pozdrowić Szarego, Maryśkę, Cyca, Pawełka i Adriana, ale przede wszystkim Karolinę kropka P L, lagerkę wszechczasów, która chyba myśli, że jest morderczą personą, a jej wygórowany skill związany jest tylko i wyłącznie z jej lagami na zawołanie.
That's one!
Karolina, tak cię lubimy, że na dniach doczekasz się swojego fanpage'a na fejsie pod adresem facebook kropka com slash płoń dziwko.